10 minut wbiliśmy na drugim koncie. Zacznijmy od zwykłych pików. No tutaj na nic za bardzo nie liczę. Dobra, zobaczmy drugi. Tak, Ederson, okej. O, i Okocha, dobra, może być. Pora na piki zmiennokształtne. Zacznijmy od lewego pika i dostaniemy tutaj Moreira Totsa, to nie jest dobry wybór. Swanson tu też nie, a na środku Kiele. Pierwszy wybór tragiczny. No to zobaczmy drugiego. Tym razem zacznijmy od środka, Acerbi. Po lewej stronie Belinszczoch, no dobra. A po prawej Kompany. Wymienny toc albo zmiennokształtny. I dostajemy wymiennego Diabiego. Okej, całkiem nieźle, przyda się na ławeczce. Trzy karty zmiennokształtne. Jak to się zakończy? Dostajemy Milito, a razem z nim jest Acerbi, także tragiczna paczuszka. 2 razy 88 również z kartą Shapeshifter. Jest pani Reiten razem z Marcusem Rashfordem 97 overalla, także całkiem przyjemnie.